Witam, z tej strony nie Gregor, zwą mnie Satyr. Dziś ja będę zastępować Gregora ze względu na jego chorobę. I być może wiecie, być może nie, na Discordzie Cytadela Gregora, zapraszam śmiało na nasz serwer Cytadela Gregora, link w opisie, jesteśmy w trakcie prowadzenia turnieju w Shogunie dwójce. I dziś będziemy oglądać mecz Bardina oraz Rebidoma. I zacznijmy właśnie od pierwszej rundy Rebidona i Bardina. Jak widzicie, patrzymy z perspektywy Rebidoma, który wybrał Iko Iki i rozłożył się bardzo agresywnie, bo mamy Ninja Kisho na samym środku, praktycznie masę kawalerii, chyba wykorzystał całkowity maksymalną ilość kawalerii i tylko trochę wspieranej piechoty, bo widzę, że praktycznie ma wszystko. Ma miecze, ma dzidy, ma konie, ma łuki. Wybrał wszystko w tym momencie. Natomiast Bardin wybrał Shimazu i czy mi się zdaje? Samurajowie łucznicy z katanami, z katanami. Szukam czegoś bardzo ważnego, ponieważ Bardin i nasz drogi kolega, <laughs> który sprawia, że naprawdę chcemy go pokonać, źle się wypowiadał o jednej z jednostek Shimazu i obstawiałem, że Bardin je wybierze. Nie wiem, co dokładnie ma zamiar wybrać, co ma zamiar zrobić nasz kolega, ale wygląda dość ciekawie, a więc zaczynajmy. Na razie ninja jest ukryty, być może będzie próbował zaszarżować na jednostki Bardina i obić je porządnie, zanim i zamknę się zaraz, bo widzę, wystawił ninja i chyba są widoczni już w tym momencie. Okej. Jak widać, po prawej stronie już zaczynają się drobne potyczki. Kawaleria już wyjechała, spotkali się i w tym momencie zobaczymy, kto wygra potyczkę z kawalerią. Widzę, że Bardin na razie nie chce rozpoczynać niczego. O! O! Ciężka artyleria Shimazu. Wiedziałem, że to weźmie. Wiedziałem, że Bardin odważy się i będzie chciał pokazać. Wiedziałem, że Bardin będzie chciał Rebidonowi pokazać, że ta jednostka jest jednak do czegoś. Jak na razie widzę, że nikt nie walczy kawalerią. Powoli. Co on wyprawia?
Okej, Rebidon obrzucił granatami dymnymi samurajów łuczniczych i traci jednostkę za 700 koku. Zamiast podbić jakiś budynek albo tak naprawdę cokolwiek innego. Więc tak, na razie spotykają się piechota głównie, kawaleria się nie dotyka, kawaleria ucieka, nie, Rebidon podbija środek, tak samo prawą stronę. Co my tu mamy? Podbija świątynię oraz dojo łuczników. Coś, co tak naprawdę może spowodować, że Rebidon z łatwością wygra. Bo korzysta bardzo z łuczników, polega, widzę, i no morale zawsze się przyda. O ile mi wiadomo, Rebidon ma jeden taki minus, że korzysta z kawalerii, która nie jest tak dobra do zwalczania innej kawalerii. I widać wspaniałą salwę Bardina. I wycofuje ją. Cudownie. Jestem co najmniej pewien, że Bardin tylko czekał na wykorzystanie tego. Tak. Aha. Bardin wykorzystał idealnie możliwość zaatakowania od tyłu mnichów i koiki. Pada na środku. Pada bardzo na środku. I kawaleria i koiki dostaje się do jego... A nie. Nie złapali jego generała, ale w tym momencie zostali złapani łucznicy Ikoiki. Łucznicy Shimazu. Całkowicie widzę, że Iko Iki utrzymuje swoją linię, gdzieś gdzie Bardin całkowicie stracił swoją i stara się złapać cokolwiek. Stara się utrzymać gdziekolwiek defensywną pozycję. O, no co widzę, że Bardin trafił łucznikami właśnie generała Ikoiki i prawie go zabił. Zabił mu połowę jednostki, ale niestety nie zabił samego generała. I środek całkowicie upadł już. Sprawiając tak naprawdę, że Rebidon zwyciężył. Bardin jedynie trzyma się leciutko jeszcze na flankach i tak naprawdę w 3-4 minuty Rebidon wygrał potyczkę. Uj. To było błyskawiczne.
No cóż. Tak naprawdę nie wiem, co mogę powiedzieć. Teoretycznie, jeśli Bardin by to dobrze rozegrał, miał kontrę przeciwko Rebidanowi. Bardin miał dobrych samurajów, którzy zwalczają właśnie włócznie. Do tego jeszcze widziałem, że spróbował zesnajpić Rebidona, ale mu nie wyszło. To było strasznie błyskawicznie rozegrane. Rebidon wykorzystał chyba prawie każdą możliwość, poza atakiem ninży na sam środek i stracenie ich po coś. Obstawiam, że sam nie jest zadowolony z tej rozgrywki i no tak naprawdę brak mi słów. Rebidon zniszczył Bardina błyskawicznie, pomimo tego, że Bardin miał kontrę na niego. W drugiej potyczce Bardina i Rebidoma, jak widzicie, Rebidon wybrał Datę, Bardin wybrał Otomo i jak widzicie, każdy klan ma swoje dobre i słabe strony. Każdy klan też się czegoś obawia, na przykład Chosokabe obawia się mnichów z gwiżdżącymi strzałami i kawalerii. Date powinien obawiać się jednostek walczących na dystans, więc Bardin powinien mieć przewagę. Co chciałem przez to powiedzieć? <laughs> Rebidon nie wybrał żadnej jednostki swojej specjalnej, czyli opancerzonych właśnie samurajów z włóczniami. Wybrał za to dużo samurajów z Nodachi, samurajów Nodachi Date i do tego dodał mnichów wojowników. A Bardin, jak widzę, dorzucił sobie łuczników Ashigaru. Albo więcej łuczników Ashigaru. Widzę na razie jedno portugalskie terko i oczywiście jedną jednostkę konnicy z garłaczami. Tak. Ale za to Wielką Gwardię, więc i jeden, i drugi wybrał dość nietypowy sposób walki, tak naprawdę. No i właśnie widzę to jeszcze. To, co w poprzedniej walce. I takie, <laughs> jakby to powiedzieć, grając w Shoguna w multiplayerze, musicie być pewni swojej głupoty. A tak samo musisz być pewny w Shogunie, że twoja strategia zadziała. Pomimo tego, że jest głupia. Jeśli masz coś zrobić, coś co jest głupie, zrób to, albo nie działał jej połowicznie. Trzymaj się skryptu i nie trzymaj się czegoś, co jest połowicznym uczuciem. I widzę, że Rebidon dalej robi to samo. A jestem ciekaw, jak teraz to wyjdzie. Naprawdę jestem ciekaw. Zobaczmy w zwolnionym tempie, jak to wyjdzie. <laughs> Mam nadzieję, że tym razem... Więc tak. Bardin całkowicie się rozciągnął. Pojechał kawalerią na lewo. Rebidon będzie walczył tylko i wyłącznie o środek i lewą swoją stronę, całkowicie pozostawiając prawo. Więc Bardin całkowicie porzucił dwie jednostki, które będą musiały dojechać do Rebidona całą mapę i być może złapią jego generała od tyłu. Jak widzę, jestem naprawdę ciekaw, co zrobi Rebidon. Naprawdę. Bardin złapał środek. Bardin trzyma się środka. Teoretycznie mógłby złapać dojo łuczników, gdyby rozłożył swoją kawalerię. No ściągnąłby ich z koni. Za to Rebidon złapał całkowicie świątynię.
Our hidden units have been discovered, my lord.
A! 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 I ucieka. Ucieka jednostką, która miała być małym, drobnym zaskoczeniem. Nie, on ich traci. Dobra. Tym razem będziemy to <laughs> oglądać w zwolnionym tempie. Poprzedni mecz był zbyt szybki. Więc tak. Rebidon atakuje całkowicie swoimi samurajami. Wspierany jest tak mnichami z boku. Kawaleria jego wycofała się i już spotyka się z Bardinem, który przegrywa w tym momencie potyczkę z kawalerią, przez co musiał się jeszcze bardziej rozciągnąć Ashigaru. Ashigaru po prawej stronie wygrywają i Ashigaru z Yari wysłał do świątyni, do dojo łuczniczego, żeby zająć, zamiast skorzystać z kawalerii.
Our men are running from the battlefield! Shameful display! Our general is in great danger, my lord!
I zaraz trafi w pułapkę Rebidoma. I wpadł w pułapkę Rebidoma. Dobra. A patrząc dalej, w końcu ostrzeliwuje. Świetnie. Korzysta jeszcze bardziej. Z większej ilości łuków. Świetnie. Tylko nie wiem, czy on widzi, że jest okrążony. Jego łucznicy zaraz padną. Tak samo Ashigaru z Yari powoli padają. Połowa, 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 ostrzeliwuje. Łucznicy Ashigaru nie robią nic. Ashigaru z Yari nie robią nic. Kolejni <laughs> Ashigaru z Yari nie robią nic. Kawaleria Bardina pada.
Linie Bardina padają, a Shigaru z Yari nie robi nic i całkowicie Bardin jest otoczony już. Oj, oj. Trzymam dalej za niego kciuki, ale Bardin nie kontroluje swoich jednostek. Jedna jednostka Shigaru z Yari stara się odgonić trzy jednostki kawalerii.
Our men are running from the battlefield! A shameful display!
Stara się również widać, że okej, utrzymał jakąś linię, buduje na nowo jakąś swoją linię obrony. Ostrzeliwuje co może. Ta portugalskie terko bardzo porządnie trzyma swoją stronę mapy. I widzę, kolejna jednostka ucieka. Świetnie. Dobra, Ashigaru, Yari i Bardina w końcu dołączają do walki i zaczyna okrążać Rebidoma.
Our men are running from the battlefield!
Jakby zaatakował teraz, i za późno.
A shameful display!
Oj. Oj. Jest mi przykro. Bardin był naprawdę, mógł to wygrać, naprawdę. Gdyby wcześniej zareagował swoimi jednostkami, których nie ruszał. Gdyby dotarł wcześniej do gwardii generała i napadłby ich, gdzieś gdzie był bardzo blisko, mógłby go zabić, mógłby spowodować reakcję łańcuchową, gdzieś gdzie nodaci samurajów daty zaczęliby uciekać. Do tego portugalscy terko mogliby pomóc do zmuszania Rebidona jednostek do ucieczki, ale niestety Rebidon po raz drugi był lepszy, przez co wygrał ten pojedynek. Nie uwierzycie, jak mi naprawdę teraz jest smutno. Bo teraz ja będę musiał z tym człowiekiem walczyć i mimo wszystko obawiam się, że przegram. A nie chciałbym. No cóż. Ech. Gratuluję Rebidonowi. Dwa zwycięstwa. 2-0. Wspaniałe dwie rozgrywki i mam nadzieję, że dorównam twoim umiejętnościom na polu bitwy.